No witam, kochane lwy, przyszedł czas na Was. Nie nagrywam na dworze, bo po prostu za mocno wieje, także dałam sobie spokój i dokończę te czytania w domku. Czytanie oczywiście dotyczy przede wszystkim uczuć i emocji w relacji. Przypominam, że można skorzystać z porady indywidualnej, zamówić prywatny rozkład, bo to jest tylko wgląd ogólny. Mail do mnie jak zawsze znajduje się pod filmem. Dobrze, lwiątka, no powiem Wam, że całkiem ładnie to wygląda, tak bezpiecznie, solidnie. Ktoś tutaj nad sytuacją czuwa, aby zapewnić Wam stabilizację. Wcześniejsze wysiłki zaczynają przede wszystkim przynosić rezultaty i stanowią naprawdę solidny fundament. Relacja wygląda mi na trwałą pomimo trudności, ale widzę przede wszystkim, że kończy się pewien etap, bo Wy cały czas przechodzicie przez transformację. Możliwe też, że zdecydowaliście się odciąć przeszłość, stare związki i wejść w całkiem nowe. I ta czwórka buław mówi o pięknie wykonanej pracy. Pamiętam, jak dużo pozostawało w sferze wizji, marzeń i to się zmieniło. Utrzymujecie przede wszystkim bardzo dobre więzi rodzinne i wcale nie musi chodzić już o sam związek partnerski. Mówię też o innych bliskich z rodziny, bo w relacji widzę trudności. No, u każdego też pewnie troszeczkę inaczej to wygląda. W każdym bądź razie czwórka buław jest bardzo pozytywną energią i pod względem uczuć i również jeżeli chodzi o szczęście rodzinne. Skupieni jesteście mocno na materii, ziemska energia i as pentakli. Pieniądze, no przede wszystkim jakaś nowa szansa finansowa. Dla niektórych dbanie o zdrowie, sport, diety. No, to jest taka mocno karta materialna, fizyczna, powiązana z naturą, wiadomo, trójkąt ziemski. Także dobra forma, lepsza perspektywa, bardzo ładny potencjał, ogólnie dużo w życiu stabilizacji. Super, bo relacja również potrzebuje zdrowego wpływu i bardzo ładnie, że chcecie zacząć od siebie. Problem jest tutaj ze skrywaniem emocji. Dużo jest maskowane i oczywiście istnieje szansa, żeby to zmienić, ale Wy tak nie do końca jesteście na to gotowi i chyba partner bardziej, bo jest na pewno niezwykle świadomy wysiłku, jaki należy włożyć do relacji. W Was zachodzą pewne poważne zmiany. Dużo lwów mogło związki rzeczywiście kończyć.
Dlatego, że byliście w relacjach, które nie służyły rozwoju duchowemu. W ogóle nie mogliście się pod tym względem odnaleźć, dogadać. Pamiętam bardzo dobrze Wasze czytania. No i wygląda na to, że tutaj pojawił się ktoś nowy, dużo bardziej świadomy, mocno uduchowiony, także lwom, u których w życiu rzeczywiście zaszła właśnie taka zmiana, no to bardzo gratuluję. Chociaż z tego, co pamiętam, kwietniowe czytanie było już bardzo obiecujące i chyba naprawdę zdecydowaliście się na nowe, a przynajmniej większość z Was. Odcięliście to, co trzeba, brawo! Pojawia się połączenie z bratnią duszą, ale po ciężkich doświadczeniach też po prostu nie dowierzacie. I nie wiedzieć czemu wyciągnęłam tutaj aż dwie karty, zresztą przepiękne karty. No i też jest ta gwiazda w talii. Pustelnik, czwórka buław, no i gwiazda, kochani. Możliwe jakiś wodnik, coś z trygonu powietrznego. Nowa miłość, spełnienie marzeń. Zainwestowaliście w siebie tak mocno, duchowo, refleksyjnie i z troską zaopiekowaliście się. No proszę, tutaj dalej, karta też bratniej duszy. Bratnia dusza, as buław. Kochani, przepiękne czytanie. I przepiękny układ kart. Także z troską zaopiekowaliście się sobą i to Wam właśnie przyniosła tą piękną miłość, bratnią duszę. W końcu ktoś mnie posłuchał. Mam nadzieję, że z większością lwów to będzie rezonowało, a dla niektórych ta miłość już tuż za rogiem gdzieś czeka. I dużo lwów jest również skupione do miłości, do swojego dziecka. To też jest przepiękne, niezwykle mnie wzrusza. Kochani, ta dziewiątka kielichów. Ile tu jest radości i cieszenia się tak wolno, z lekkością, jakby wiele macie do zaoferowania. Przede wszystkim pogody ducha. Ja sama się zresztą o tym przekonałam, przebywając właśnie z ludźmi spod znaku lwa. W ogóle trygon ognisty moim zdaniem ma w sobie taką szczęśliwą iskierkę. Każdy ma w sobie coś charakterystycznego, pięknego oczywiście, każdy znak zodiaku, ale jeżeli chodzi o trygon ognia, to jest no, taki szczęśliwy płomień i To widzę również w tym czytaniu, bardzo się cieszę, bo nie lubię, jak rozkładam karty i widzę energie, które zupełnie nie pasują do danego znaku zodiaku, bo to oznacza, że ktoś zatracił siebie. A tutaj lwy o siebie zawalczyłyście i odzyskaliście siebie. Także sporo pozytywów, dlatego że został domknięty ważny etap w życiu i teraz nadchodzi stabilizacja, więc czego chcieć więcej? No i ta przepiękna wasza słoneczna energia. I nadal nauka i praca nad odrzucaniem kontrolowania w relacjach. Bardzo dobrze, że tutaj pojawia się to słońce i jak moje serce się cieszy, że akurat u lwów. Oczywiście ja życzę tego słoneczka każdemu, radości, wigoru, optymizmu i przede wszystkim oświecenia. Oczywiście ta energia wiąże się z Waszą wrodzoną pewnością siebie i witalną, silną energią. Opierajcie się na tej sile, wygrzewajcie się w niej, bo to najszczęśliwsza z energii, jaka jest. Oczywiście mówię o słońcu. No, u niektórych spełnieniem marzenia będzie dziecko, narodzi się dziecko. Takie też wieści muszę tutaj przekazać. Powiększenie rodziny, bo mamy cesarzową właśnie obok tego słońca. No to znowu karta finansów i kariery, czyli stabilizacji. No bardzo dobre karty. Ta gwiazda, która też gdzieś tam w tle się pojawiła. Dwójka kielichów, no czwórka buław przede wszystkim, tak? To już mówi samo za siebie. Co to może być innego? No tak, dla wielu lwów, kochani, ciąża, albo jeżeli panowie mnie oglądają, no to partnerka zajdzie w ciążę. Wiadomo, że no, nie u każdego to się spełni, nie każdy też może dziecko chce mieć, chociaż i po stronie partnera i po waszej widzę taką energię, która kocha i dzieci, i naturę, i zwierzęta. Piękne to jest, naprawdę. No, także tu jest coś takiego na rzeczy. Właśnie, przechodząc do partnera, karta świat, która jest tutaj w tym miejscu, oczywiście, kochani, symbolizuje No, że też podróż głupca, który otwiera wielkie arkana, tak naprawdę dobiega końca i znajduje się on w punkcie wyjścia. A co to oznacza? To oznacza, że jego spojrzenie na świat jest całkiem inne, bo zdobył nowe doświadczenia. I dlatego na tej podstawie mogę wywnioskować, że jest to osoba silnie uduchowiona, która z początku swojej duchowej podróży była niewinna, naiwna, a teraz jest już doświadczona i wielu spraw po prostu świadoma. Piękne spełnienie, prawda? Oczywiście nie to chciałam powiedzieć. <laughs> Symbolicznie świat jest właśnie oświeceniem, prawdą. Podróż nie kończy się nigdy, kochani. Zawsze następuje kolejny etap i kolejne pokłady podświadomości do odkrycia. Zawsze jest coś nowego, zawsze. I widzę to, że ta karma się dopełniła i albo już zaczniecie to szczęście niedługo odczuwać, albo to u każdego też może być inaczej. Jeden szybciej się budzi, no drugi, inny lew będzie potrzebował troszeczkę więcej czasu. W każdym bądź razie myślę, że u każdego z lwów ta transformacja no, jest bliżej czy dalej, tak? To spełnienie jest naprawdę niezwykle blisko Was i przede wszystkim spokój, będzie dużo spokojniej, a partner, jeśli tylko będzie trzeba, to uwierzcie mi, podejmie właściwe kroki, bo jest połączony ze światem duchowym. Po prostu widzę, że ktoś czuwa nad tą relacją bardzo mocno, no broni z całych sił. Piękną, miłosną energią. To jest przepiękne, wzruszające. Jest tu pewne spowolnienie, dużo refleksji, bo oboje potrzebujecie zmian i super, że przyjmujecie te zmiany właśnie na spokojnie. Tak to wygląda, że partner bardzo mocno broni się przed miłością, tak? Ale dostrzegam tu tyle przepięknej, pozytywnej i miłosnej energii, że nawet ta piątka kielichów jest no, taka mała, o taka, kochani, w porównaniu do tego wszystkiego. Oczywiście ta piątka kielichów też jest ważna. I no, tu już nie ma marzeń, złudzeń i iluzji. To rzeczywiście się dzieje, spełnia, manifestuje i cesarzowa jest namacalnym objawieniem tego, co zrodziło się w podświadomości, dlatego wcześniej pojawiała się arcykapłanka w rozkładach. Pamiętam, była zimą. <laughs> No i proszę, cesarzowa, która jest opiekunką życia i jest symbolem niekończącej się obfitości i zgodności.
Cierpienie i ból po prostu gdzieś dobiega końca, bo po dziesiątce mieczy jest tylko ulga. A piątka kielichów, która tam jest jeszcze na przyszłości, to jest po prostu brama, przez którą najlepiej odważyć się i przejść. Bo uświadomiliście sobie już wszystko, macie świadomość, dlaczego niektóre sprawy z przyszłości nie ułożyły się pomyślnie. Nie ma sensu temu zaprzeczać. Już wiecie, że to, co się rozwaliło, nie odbuduje się w takiej samej formie. Nie spadniecie już niżej, teraz możecie tylko jedynie unosić się ku górze. I to jest właśnie granica świadomego umysłu. Tej negatywnej energii było sporo, ale odchodzi do przeszłości, jeszcze zipie, ikona, ale lada chwila umrze i zamieni się w światło. Po prostu. Które ja już widzę. Nowe szanse, nowe możliwości, porzucenie walki. Przepięknie. Jestem z Was niezwykle dumna, nawet jeżeli niektóre lwy nie odważyły się na ten krok, to ja już jestem dumna, bo nie ma innej opcji, żeby lew po prostu przez tę bramę nie przeszedł. No nie widzę innej opcji, w ogóle sobie innej opcji nie wyobrażam, także z każdego lwa już dzisiaj mówię, że jestem dumna, że pozwoliliście przeszłości odejść i być może jeszcze przez jakiś czas rzeczywiście będziecie w energii pewnego rozczarowania, smutku i żalu, nawet jeszcze do kilku miesięcy, ale pamiętajcie o tym dzisiejszym czytaniu, dobrze? Wracajcie do niego za każdym razem, kiedy poczujecie rozpacz i nie traćcie wiary, bo naprawdę zbyt silny jest przekaz z tego czytania. Dlatego potraktujcie swoje rozczarowania jako bramę i możliwość oderwania się, bo dalej jest tylko lepsze jutro i piękna szansa. Ja mam wrażenie, że nie jedną bratnią duszę macie wokół siebie, ale tą romantyczną oczywiście również. Pracujcie dalej nad sobą i doskonalcie, rozwijajcie, uzdrawiajcie u siebie to, czego poszukujecie w partnerze. Podobne przyciąga podobne, tak było, jest i będzie. Wszystkiego dobrego. Wypowiedziałabym teraz życzenie, niech się spełnia, ale chyba nawet nie muszę. Pozdrawiam.